W trakcie wystawiania ofert często musimy wybrać konkretny szablon wysyłki, szablon cennika. Sprawdźmy, jak do tego się przygotować na przykładzie Allegro. Odświeżmy cenniki. Jak widać, zostały pobrane z naszego konta Allegro. Przejdźmy do utworzenia nowego cennika. Klikamy Dodaj nowy cennik. Nazwijmy go jako Akademia BaseLinker cennik trzeci. Wybieramy przesyłka kurierska, ustalamy kwotę, zapisujemy. Ponownie odświeżamy cennik. Jak widać, nasz cennik numer trzy został poprawnie zaimportowany. Sprawa wygląda tak samo z cennikami hurtowymi. Przechodzimy do szablonów aukcji. Dodajemy nowy szablon. Wybierzmy nazwę szablonu, wpiszmy Akademia BaseLinker. Po lewej stronie mamy tagi, z których możemy korzystać w trakcie budowania szablonu. Zróbmy nazwę aukcji, format jako nagłówek. Pod nagłówkiem wstawmy opis główny, czyli wybieramy tag opis. Dodajmy kolejną sekcję. W tym miejscu możemy wybrać, jaki układ nas interesuje. Po lewej zróbmy opis, po prawej zdjęcie. Wpiszmy tytuł tutaj. Formatujemy go jako nagłówek. I pod spód wstawmy opis dodatkowy jeden. Wybierzmy zdjęcie numer dwa. Analogicznie utwórzmy wszystkie następne sekcje. Zróbmy je na przemian, czyli nagłówek, opis. Wybierzmy zdjęcia poprawnie. W tym wypadku, jak widać, możemy jeszcze skorzystać z opisów tutaj własnych, czyli pola dodatkowe. Tak wykonajmy ten szablon. Możemy dodatkowe obrazki tutaj załączyć. Warunki reklamacji, informacje o gwarancji, warunki zwrotów możemy pozostawić z ustawień konta. Mamy podgląd naszego szablonu. Sprawdźmy, w jaki sposób będzie się prezentował ten szablon w trakcie wystawiania. Przechodzimy do zakładki Wystawianie. Wybierzmy produkt losowy. Zmieńmy sobie nazwę aukcji. W zakładce Dane wybieramy szablon, który utworzyliśmy, czyli Akademia BaseLinker. Przejdźmy w takim razie do podglądu tej oferty. Jak widać, zdjęcia są załadowane w ofercie, a opis wygląda w taki sposób, jak zaprojektowaliśmy w naszym szablonie.